Dum da da dum da da dum da da dum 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 da da dum da da dum da da dum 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 da da dum da da dum da da dum dum dum.
He. Grzesiu wali koks, nos jak odkurzacz, co dzień wciąga w sesa, ciśnie, myśli, że to Liga Mistrzów, ranga ciągle błąka, tfelem go nazwali na osiedlu, fama goni. Studia jak pedał w garniturze wśród ikony. Grzesiu, Grzesiu, co z tobą jest? Nos czerwony, ręka drży, świat cię nie chce nieść. Grzesiu, Grzesiu, w C S-ie szukasz snów, ale prawda cię dopadnie, koksu nie ma tu. Na respie kampisz, myślisz, że to taktyka, ale w życiu respawn nie istnieje, karma z ciebie szydzi, typa ekipa cię zostawiła, każdy znał twoje numery. Grzesiu, ty już nie gracz, a komediowy akt tandety. Grzesiu, Grzesiu, co z tobą jest? Nos czerwony, ręka drży, świat cię nie chce nieść. Grzesiu, Grzesiu, w C S-ie szukasz snów, ale prawda cię dopadnie, koksu nie ma tu. Szybkie klawisze, szybkie linie, szybkie dragi, życie cię omija. Grzesiu.